Easy go.
Okej, siemanko, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Gothica. Jest to już 14. odcinek chyba. Chyba tak. Dobra, znajdźmy odpowiedni zapis, to wydaje się, że to jest to. Dobra. 14. odcinek, już koksimy, wszystkich niszczymy. Wszystkimi dajemy radę. Idźmy zatem przez lasek zdobywać kolejne expy. Okej, tutaj wszystko łatwiutko. Dobra. Plan na dzisiaj jest taki, że odcinek jest krótszy, bo za późno go zacząłem nagrywać i nie wyrobię się z kilkoma rzeczami, które muszę dzisiaj zrobić, więc odcinek dzisiaj będzie krótszy. I myślę, że dzisiaj jedynie chwilę, bo jak jest walka, to słabo mnie słychać. I dzisiaj myślę, że jedynie pokusimy się o samo dojście do bractwa i tyle, bo po prostu i tak długo nam na pewno zajmie przedzieranie się przez las, bo tu jest dużo stworzeń. Ciekawe, czy warga pokona. Okej, chyba nie było tematu jednak. Wow. Jednak są jeszcze stworzenia, które mają ze mną szansę wygrać. A ciekawe, czy jak byłby sam warg, to bym dał radę. No dobra, w lewo nie ma co iść w takim układzie. W takim układzie. No i właśnie chciałem powiedzieć, że muszę się nauczyć trochę lepiej bić. Lepsze kombosy robić, to znaczy ulepszyć swoją walkę po prostu na wyższy poziom. Ewentualnie lepszy miecz, bo to też by załatwiło sprawę, tylko wtedy będzie potrzeba mi prawdopodobnie więcej siły. No bo tylko to mi zapewni lepsze bicie się.
Więc taki jest plan na przyszłość. Dobra, te wilczki akurat nie mają ze mną szans. Tamte... One się chyba w drugiej części wargi nazywają. Tutaj to są chyba oswojone przez orków, czy jakoś tak. No dobra. Także widzicie tutaj te potwory, które teoretycznie na tym poziomie powinny być trudne dla mnie. Nie stanowią żadnego wyzwania. Dobra. Okej. To chyba w tamtą stronę na razie nie będziemy szli, bo tam może być więcej tych psów oswojonych przez orki, więc pójdźmy po prostu tu. Ile brakuje do kolejnego poziomu? Brakuje sporo, więc nie ma co jeszcze się nastawiać. Okej. Fajnie te ścierwojady padają na strzała. To jest bardzo miła wiadomość. Nie muszę się w żaden sposób z nimi męczyć. Ogólnie to wybrałem ten las, żeby nabyć expa. Powiedziałem, tu jest dużo wilków i dużo ścierwojadów i w ogóle dużo zwierząt do zabijania, a więc spoko. Dobra. Jak widzicie, wilki nie stanowią najmniejszego zagrożenia. Nawet jak się mniej ich rzuca 4 na raz, a wcześniej się rzuciło więcej nawet niż 4. Więc możemy po prostu spokojnie sobie grać, nie przejmując się jedynie jak będą te oswojone psy, to będzie gorzej. No bo one jednak zadają nam troszeczkę większe obrażenia. Okej, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Dobra. Oddalimy się trochę od ścieżki i pozabijamy te potworki, co tutaj są. Kretoszczur na strzała. Okej. Krwiopijec na dwa strzały. Kretoszczur na strzała. Krwiopijca na dwa. Ej kurde, jestem ciekaw tej walki. Muszę spróbować, muszę. Nie zasnę chyba, jeżeli bym nie spróbował pobić się z cieniostworem. No dobra, to dzisiaj walka z cieniostworem. Okej. Tutaj najpierw się wyleczę, później zapiszę. Taka kolejność chyba będzie spoko. Dobra, zapisujemy. Tutaj sobie zmienimy cieniostwór.
Pyk. Lecimy, nie śpimy. Trzeba pokonać koło te szkodniki, które latają, żeby mi nie przeszkodziły i nie odbierały mi jeszcze HP niepotrzebnego. I zaczynamy. Zaczynamy. Cieniostwór w ogóle nawet nie chce się z nami bić za bardzo. Okej. Nie ma sensu w ogóle. Ja mu nie zabieram życia, nie wiem czemu w zasadzie. O, jeszcze jedno. Okej. Nie wiem, czemu niektóre potwory są jakoś tak zbagowane, że w ogóle się ich nie da zabić. Nie rozumiem tego. No, nieważne. Idźmy zatem dalej. Przyjdzie jeszcze na niego czas. Dobra. Kurde, myślałem trochę dłuższy ten las będzie, a tu już się zbliżamy. Tak w zasadzie do obozu. I zaraz się skończy nasza przygoda w dzisiejszym dniu. No niestety musicie mi wybaczyć, że dzisiaj taki krótki odcinek, ale tak jak mówię, za późno, dużo za późno go zacząłem nagrywać. Jeszcze dociągnę go, żeby trochę dłużej trwał. I kończymy. Także jeszcze zdążę chyba wejść do tego obozu i coś tam pogadać z kimś i zdobyć pewne informacje. I tyle będzie dzisiaj. Dobra. Wchodzimy. Najpierw tak.
Cieszę się, że cię widzę.
Mam nadzieję, że dobro.
Nasze bractwo przygotowuje się do wielkiego...
Jakiego wydarzenia planujecie uciec?
Guru próbują skontaktować się ze śniącym, ale potrzebują czegoś, co zjednoczy ich.
I co dalej?
Poszukują magicznego artefaktu. Kamienia.
Czemu miałbym być tym zainteresowany?
Porozmawiaj koniecznie z jaśnie oświeconym Y'BERIONEM. To twoja wielka szansa, żeby spojrzał na ciebie.
Gdzie mogę go znaleźć?
Idź do świątyni. Bardzo rzadko ją opuszcza. Pewnie w tych zimnych ruinach czuje się bliżej śniącego niż gdzie indziej.
Dobra.
Niech śniący...
O. Drugi rozdział. Pewnie i tak z nim nie możemy o nic. Dobra. To skoro on ma takie podejście do nas, to nie gadamy z nim.
Jeśli myślisz, że...
Udajemy się szybciutko do świątyni.
Zawsze to samo. Wierzysz we wszystko.
Dobra.
W dziś.
To nie.
Lecimy, zobaczymy, czy tutaj możemy z kimś pogadać, czy kto tu jest w ogóle, do kogoś i tak.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Baltyjon. Dobra, on tylko wzdycha.
Zawsze to samo.
Idziemy do świątyni, pewnie nas
Od razu
W tej historii.
zatrzyma. O, nas nie zatrzyma.
wiedziałem, że będą kłopoty.
To tam nas musi zatrzymać chyba.
Zapewne masz rację.
W takim razie.
Stój! Na świątynne wzgórze można wejść tylko za pozwoleniem.
To nie mój problem.
Przysyła mnie nowicjusz Lester. Chciałbym ofiarować moje usługi.
Znam Lestera.
Tak długo, jak
Można mu zaufać.
Zawsze to samo.
Dobra. To wbijamy do Y'Beriona. Dobra. Y'Berion.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzy?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy. Nie mógłbyś dowiedzieć się, co się...
Dlaczego ten kamień jest taki ważny?
Ten magiczny artefakt zogniskuje duchową siłę naszych. To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które posłużyły magom. Jedna z moich wizji objawiła mi zastosowanie.
To musiała być niezwykle ciekawa.
Zesłał mi ją sam śniący. Dzięki kamieniowi ogniskującemu będziemy...
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie doj...
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznacz...
Dobra. Dostaliśmy questik. Zaczniemy już iść w tamtą stronę. Zobaczymy, co on mi za mapę dał. Mapki. Tu są mapki. Mapa Y'Beriona. Okej. Czy muszę iść tą drogą i później przy lesie? No dobra. No okej. Wow.
Może?
Tak się zastanawiam, czy nie powinienem powiedzieć
Tylko zachowaj to dla siebie.
Sprawy załatwiało się inaczej.
tego szybko w starym obozie, poinformować ich, że oni chcą zrobić coś takiego. Więc chyba pójdę i powiem im to najpierw.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się już więcej nie
A jak nic nie będą chcieli ode mnie w związku z tym, to sobie wrócę jednak.
Zawsze to samo. Od razu wiedziałem, że będą.
I dam im ten kamień.
Od razu w tej historii musi być jednak ziarno.
Dobra.
Może
Lecimy.
to nie było zbyt...
Jeśli
Emeczka.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Tylko zachowaj to dla siebie.
Ale na dzisiaj, moi kochani, to by było na tyle, także ja się z wami serdecznie żegnam.
Inni nie powinni. Mam już dosyć tej
Do zobaczenia w następnym odcinku. Sorry, że był taki znowu nudniejszy odcinek i krótki, ale czasami trzeba i takie nagrać. Także dzięki za oglądanie, strzel łapkę w górę i komentarz też zostaw, oczywiście nie zapominając o subskrypcji. Także ja się z wami żegnam, elo.
Como se llama? Bonita.